Pozwolenie na broń palną w Polsce. Co to tak naprawdę oznacza dla posiadacza? W tej analizie przyjrzymy się bliżej, jakie prawa i uprawnienia się z tym wszystkim wiążą.
No właśnie, kiedy myślimy o posiadaniu broni, co pierwsze przychodzi do głowy? Zazwyczaj jest to ogromna odpowiedzialność i cała masa obowiązków. I w sumie słusznie, ale czy to jest na pewno pełny obraz? Czy na tym kończy się cała historia?
Otóż okazuje się, że nie. Posiadanie pozwolenia na broń to także dostęp do całkiem sporego i jasno zdefiniowanego zestawu praw. Zrozumienie ich jest, no, absolutnie kluczowe dla każdego posiadacza. Dobrze, zanurzmy się w temat i sprawdźmy, co to za prawa. Zaczynamy od totalnej podstawy, od fundamentu, na którym opiera się cała reszta, czyli od samego prawa do posiadania broni zgodnie z tym, co jest w pozwoleniu. No dobrze, ale co to tak naprawdę oznacza w praktyce? Więc po pierwsze, to możliwość legalnego posiadania konkretnych egzemplarzy broni, tych wpisanych do pozwolenia. Po drugie, to prawo do przechowywania jej, oczywiście w bezpieczny i zgodny z przepisami sposób. Dalej mamy noszenie broni, ale uwaga, tylko i wyłącznie, jeśli pozwolenie na to zezwala. Potem jej użycie w ściśle określonych, naprawdę wyjątkowych sytuacjach. No i na koniec, co oczywiste, prawo do kupowania i posiadania amunicji do tejże broni.
I tutaj dochodzimy do absolutnie kluczowej zasady. Te wszystkie prawa nie są nieograniczone. Wręcz przeciwnie, są mega ściśle powiązane z indywidualnymi warunkami, które są zapisane w pozwoleniu. Jakiekolwiek naruszenie tych warunków to nie jest tylko złamanie przepisów, to jest realne ryzyko utraty pozwolenia, co doskonale pokazuje, że prawa i odpowiedzialność to dwie strony tej samej monety.
Okej, przejdźmy teraz do jednego z najpoważniejszych i chyba najbardziej fundamentalnych uprawnień – prawa do obrony koniecznej. To jest temat, który zawsze budzi mnóstwo emocji i pytań. Tutaj definicja prawna jest bardzo, ale to bardzo precyzyjna. Obrona konieczna to działanie, które ma na celu odparcie zamachu, który jest jednocześnie bezprawny i bezpośredni. To jest fundamentalne prawo każdego człowieka, a broń w ręku posiadacza staje się po prostu narzędziem do jego realizacji w ostateczności.
A co właściwie można chronić? Okazuje się, że katalog jest całkiem szeroki. Prawo pozwala bronić nie tylko własnego życia i zdrowia, ale także życia i zdrowia innych osób. Ale co więcej, obejmuje również ochronę mienia i to zarówno własnego, jak i cudzego.
Ale, i to jest mega ważne, żeby obrona została uznana za legalną, muszą być spełnione trzy absolutnie kluczowe warunki. One decydują o wszystkim. Po pierwsze, proporcjonalność. Użyta siła musi po prostu odpowiadać skali zagrożenia. Po drugie, niezbędność. Sięgnięcie po broń to ostateczność, gdy naprawdę wszystkie inne opcje zawiodły. I po trzecie, co jest niezwykle istotne, bezpośredniość. Działać można wyłącznie w trakcie trwania zamachu. Ani sekundy przed, ani sekundy po.
I to prowadzi nas do fundamentalnej różnicy, którą trzeba, po prostu trzeba zrozumieć. Obrona konieczna to wyłącznie reakcja na trwający, realny atak. Każde działanie, które podejmuje się już po jego zakończeniu, powiedzmy, gdy napastnik ucieka albo został obezwładniony, to już nie jest obrona. W oczach prawa staje się zemstą albo samosądem i jest oczywiście całkowicie nielegalne. Ta granica jest naprawdę cienka, ale jej przekroczenie ma olbrzymie konsekwencje. Dobrze, zmieńmy teraz trochę perspektywę, bo przecież posiadanie broni to nie tylko kwestia bezpieczeństwa i obrony. Dla naprawdę wielu osób to przede wszystkim pasja, świetne hobby i sport.
Posiadanie pozwolenia do celów sportowych otwiera drzwi do całego świata zawodów strzeleckich. To jest fantastyczna okazja, żeby doskonalić swoje umiejętności, sprawdzić się w rywalizacji, ale też, co równie ważne, poznać innych pasjonatów i nawiązać nowe znajomości. To po prostu świetna forma aktywnego spędzania czasu.
Oczywiście, jak w każdym innym aspekcie posiadania broni, sport również wiąże się z zasadami. Każde zawody, każda strzelnica mają swoje regulaminy, a bezwzględne przestrzeganie zasad bezpieczeństwa to jest absolutny, niepodważalny priorytet. Tutaj po prostu nie ma miejsca na żadne kompromisy. Zbliżamy się powoli do końca. Spróbujmy więc zebrać te najważniejsze wnioski, które płyną z naszej analizy. A więc kluczowy wniosek jest taki: świadomość swoich praw jest tak samo ważna, jak świadomość obowiązków. Jedno bez drugiego nie tworzy pełnego obrazu. Odpowiedzialne posiadanie broni opiera się na naprawdę solidnym fundamencie wiedzy, która obejmuje zarówno ograniczenia, jak i te wszystkie uprawnienia. I na koniec zostawiam takie pytanie do przemyślenia. Czy po dokładnym poznaniu zakresu tych praw, od samego posiadania przez obronę aż po sport, zmienia się jakoś postrzeganie tej ogromnej odpowiedzialności, o której mówiliśmy na samym początku? Czy ta świadomość uprawnień sprawia, że cały ten ciężar obowiązków staje się bardziej zrozumiały i, osadzony w szerszym kontekście? Dziękuję.